Jak radzić sobie z formalnościami w spółce z o o? Dzień dobry, witam Cię na naszym kanale, na którym opowiadamy o trudnych, prawnych, biznesowych kwestiach w zrozumiały sposób. I dzisiaj opowiemy sobie o formalnościach w spółce z o o, bo częstą obiekcją właśnie przed założeniem spółki jest właśnie to, że wiąże się taka spółka i z pełną księgowością, i z większym formalizmem, którego trzeba dochować. Więc dzisiaj omówimy sobie takich pięć podstawowych uchwał, które się najczęściej można, można spotkać w spółce z o o, a na koniec dam też możliwość pobrania za darmo właśnie te, tych, tych uchwał, więc jeżeli myślisz o spółce lub masz spółkę, no to będziesz miał tak naprawdę gotowe uchwały, z których będzie można korzystać, a my dzisiaj je pokrótce sobie opowiemy. No dobra, <clears throat> to może zacznijmy od pierwszej, która na pewno jest bardzo istotna, ponieważ od tej uchwały zależy nasze wynagrodzenie jako członka zarządu, czyli uchwała w sprawie ustalenia miesięcznego wynagrodzenia prezesa zarządu spółki. I co to jest tak naprawdę, za, co to jest za uchwała i co to jest za wynagrodzenie? To już na tym kanale bardzo często o tym wynagrodzeniu wspominaliśmy. Jest to wynagrodzenie z tak zwanego właśnie powołania dla członka zarządu, czy dla prezesa zarządu, czy dla członka zarządu. I to wynagrodzenie jest o tyle atrakcyjne, że jest na skali podatkowej. To znaczy trzydzieści tysięcy jest kwotą wolną od podatku, powyżej trzydziestu tysięcy złotych zapłacimy do stu dwudziestu tysięcy, czyli do progu podatkowego dwanaście procent, a spółka oczywiście to wynagrodzenie wrzuci w koszty, czyli unikamy podwójnego opodatkowania. Bardzo często my jako gdzieś tam głównodowodzący tego biznesu jesteśmy czy prezesem, czy członkiem zarządu, więc w bardzo prosty sposób możemy sobie właśnie takie wynagrodzenie ustalić. Właśnie bardzo często klienci pytają, no dobra, ale jak, jak to sobie faktycznie, jak to w praktyce wypłacić? No to po prostu wspólnicy muszą podjąć uchwałę w sprawie ustalenia miesięcznego wynagrodzenia. Mając taką uchwałę, co miesiąc po prostu robimy sobie przelew z konta spółki na konto prywatne, właśnie jako forma wynagrodzenia członka zarządu za, za, za zapełnioną funkcję. No i ta uchwała to jest nic spe- spektakularnego tak naprawdę. Mamy odpis uchwały, dane spółki, uchwała numer nadzwyczajnego zgromadzenia wspólników spółki, siedziba z jakiego dnia, w sprawie ustalenia miesięcznego wynagrodzenia prezesa zarządu i ustalamy wynagrodzenie miesięczne pana Mateusza Chinczewskiego na kwotę. Wynagrodzenie będzie płatne na konto bankowe prezesa przelewem z dołu ostatniego dnia każdego miesiąca. Wynagrodzenie przysługuje od dnia. I teraz e, to jest oczywiście wynagrodzenie, które jest niestety oskładkowane, bo to jest zmiana z dwa tysiące dwudziestego roku, dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, czyli wynagrodzenie to poza skalą podatkową jest jeszcze objęte składką zdrowotną. No i do tego wynagrodzenia trzeba niestety doliczyć dziewięć procent składki zdrowotnej. Tu oczywiście, jeżeli ktoś tej składki zdrowotnej nie chce opłacać, no to możemy sobie jeszcze pomyśleć o wynagrodzeniu z artykułu sto siedemdziesiąt sześć K S H, czyli zaświadczenia niepieniężne, ale tego nie robimy w formie uchwały, tak jak tutaj, tylko to musi być w umowie spółki, czyli przy zakładaniu spółki, czy przy zmianie umowy spółki, jeżeli ją założyliśmy przez internet, tam trzeba byłoby e, takie wynagrodzenie określić. Natomiast jeżeli w jakiejś części chociaż my chcemy mieć tą składkę zdrowotną, no to taką uchwałę co do powołania powinniśmy mieć i takie wynagrodzenie z powołania powinniśmy mieć, bo nawet jeżeli mamy wynagrodzenie ze sto siedemdziesiąt sześć K S H, to na przykład wynagrodzenie członka zarządu na poziomie dwieście pięćdziesiąt złotych nie będzie się nam wiązało z żadnym podatkiem, bo mamy kosztów uzyskania przychodu również dwieście pięćdziesiąt złotych, czyli podatku nie zapłacimy. Natomiast jeżeli chodzi o składkę zdrowotną, zapłacimy dziewięć procent od dwustu pięćdziesięciu złotych, czyli dwadzieścia dwa pięćdziesiąt i mamy to ubezpieczenie zdrowotne, na którym oczywiście też będzie nam pewnie zależało, że gdyby coś się wydarzyło, tak, nie wiem, złamiemy rękę, nogę, cokolwiek się wydarzy, abyśmy mogli korzystać z dobrodziejstw N F Z-u, więc taka uchwała to jest pewnie must have. I na koniec tego filmu w li-, w opisie dam link do strony, gdzie będziecie mogli sobie taką, e, taką, taką paczkę tych wszystkich dzisiejszych uchwał pobrać bezpłatnie. No dobra, to jak już sobie ustaliliśmy, że ze skali podatkowej warto korzystać i już wiemy jak, no to na koniec roku mamy kolejne formalności, które nas czekają, czyli sprawozdanie finansowe. Sprawozdanie finansowe to jest taki trochę jakby odpowiednik P I T u w jednoosobowej działalności gospodarczej, czyli na przykład mamy książkę przychodów i rozchodów, jesteśmy na podatku liniowym, przez cały rok generujemy przychody, zbieramy koszty, sobie tą K P I R-kę nam, e, księgowość prowadzi. Natomiast na koniec roku musimy sporządzić P I T trzydzieści sześć L w przypadku liniówki, gdzie po prostu podsumowujemy cały rok. I w przypadku spółki z o o jest podobnie, to znaczy na bieżąco gdzieś tam jest ta spółka księgowana, natomiast na koniec roku musimy sporządzić sprawozdanie finansowe, w którym określamy dokładnie, e, jak wygląda bilans, jak wygląda rachunek zysków i strat, e, czy jest zysk, czy jest strata, czyli to jest takie podsumowanie roku. E, I naszym obowiązkiem jest po pierwsze zatwierdzić, e, i, e, takie sprawozdanie finansowe, no i, e, rozporządzić zysk. I tu będziemy mieli właśnie dwie, e, podstawowe uchwały, czyli uchwała numer jeden w sprawie rozpatrzenia i zatwierdzenia sprawozdania finansowego za rok obrotowy, tak? Czyli teraz, e, będziemy za dwa tysiące dwudziesty drugi rok takie sprawozdanie finansowe musieli i rozpatrzyć, i zatwierdzić. No i po prostu polega to na tym, że zgromadzenie wspólników, tu mam oczywiście firmę spółki, działając na podstawie, tutaj mamy podstawy prawne. Po rozpatrzeniu sprawozdania finansowego obejmującego, i tutaj mamy elementy, z którego to sprawozdanie finansowe najczęściej się składa, czyli wprowadzenie do sprawozdania finansowego, bilans, gdzie mamy aktywa, mamy pasywa, mamy rachunek zysków i strat, czyli naszą sprzedaż i nasze koszty i informację dodatkową za ten rok, i my zatwierdzamy sprawozdanie finansowe za rok obrotowy kończący się dnia trzydziestego pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego. Głosowanie, podpisy i mamy tak naprawdę gotową uchwałę, mamy zatwierdzone sprawozdanie finansowe. Ta uchwała jest bardzo ważna, bo co roku taką uchwałę trzeba będzie podjąć i to jest uchwała, trzeba, którą razem ze sprawozdaniem finansowym trzeba będzie wysłać do K R S-u, więc ona jest bardzo ważna i niestety lub stety tak naprawdę, no sądy ścigają o te sprawozdania finansowe i to o te formalności, więc ta uchwała to jest No to koniecznie to trzeba robić, to jest bardzo, bardzo ważne. No i mamy oczywiście, jeżeli chodzi o sprawozdanie finansowe, drugą uchwałę już w sprawie zysku, tak? No bo jeżeli my mieliśmy spółkę z o o, której oczywiście na przykład wypłacaliśmy sobie wynagrodzenie jako członek zarządu, czy miała ta spółka jakieś tam koszty w postaci najmu, to siłą rzeczy jakiś tam pewnie zysk albo strata nam się pojawi. No jeżeli taka spółka miała, nie wiem, pięćset tysięcy złotych zysku, no to my coś z tym zyskiem musimy zrobić. No i oczywiście możemy sobie wypłacić w formie dywidendy, natomiast wtedy pojawi nam się podwójne opodatkowanie. Jeżeli nie chcemy sobie wypłacać dywidendy, to oczywiście nie musimy, możemy przeznaczyć te środki na przykład na kapitał zapasowy i wówczas podatek nam się nie pojawi. Jedyny podatek, który będziemy musieli zapłacić, to podatek C I T, po prostu od dochodu spółki. Czyli spółka zarobiła pięćset tysięcy złotych, już po wszystkich wypłatach i tak dalej, po prostu jeszcze taka nadwyżka nam została. Płacimy od tego C I T dziewięć procent. I w momencie, kiedy byśmy sobie wypłacili dywidendę od tych pozostałych, od tej pozostałej kwoty, to zapłacimy dziewiętnaście procent podatku. Natomiast jeżeli my go przeznaczymy na kapitał zapasowy, no to tych dziewiętnastu procent nie zapłacimy, te pieniądze nam w spółce pozostaną. No i taką uchwałę również musimy podjąć, czyli nadzwyczajne zgromadzenie wspólników na podstawie, tutaj mamy wymienione podstawy prawne, postanawia przeznaczyć zysk netto za rok obrotowy dwa tysiące dwudziesty drugi w wysokości, zgodnie tam z rachunkiem zysków i strat, w następujący sposób, że zysk w kwocie przeznaczyć na kapitał zapasowy, zapasowy spółki. Tu można byłoby część na przykład sobie wypłacić w formie dywidendy, więc tutaj musimy podjąć decyzję na zakończenie każdego roku, co my z tym zyskiem, który ewentualnie w spółce nam pozostał, co my z nim chcemy zrobić. Natomiast oczywiście my nie musimy go wypłacać w formie dywidendy, to nie jest obowiązek, tak? Możemy go przeznaczyć na kapitał zapasowy spółki i to wówczas nie wiąże się z żadnym dodatkowym podatkiem. Natomiast ta uchwała jest oczywiście bardzo ważna i tę uchwałę i tę poprzednią dotyczącą zatwierdzenia sprawozdania finansowego wysyłamy wraz ze sprawozdaniem finansowym do K R S-u. Myślę, że bliżej sprawozdań finansowych może nagram Taki, taki właśnie film, jak to wgrać do K R S-u, bo myślę, że często może być z tym problem i myślę, że bardzo często gdzieś tam klienci szukają tego na własną rękę, jeżeli nie oferuje tego biuro rachunkowe, czy nie ma gdzieś tam takiego stałego wsparcia w postaci tego, że ktoś mógłby to za nas zrobić. Natomiast to nie są wielkie formalności, bo to jest kilka zdań tak naprawdę, trzeba je po prostu uzupełnić, wydrukować, podpisać i wgrać, więc to nie są wielkie, wielkie wyczyny. No i mamy tak naprawdę kolejną bardzo ważną uchwałę, uchwałę w sprawie powołania pełnomocnika spółki z artykułu dwieście dziesięć Kodeksu Spółek Handlowych. I teraz po co jest ta uchwała, po co jest ten pełnomocnik? Przykładowo, jeżeli my mamy spółkę z o o, w której jesteśmy prezesem zarządu i jesteśmy wspólnikiem też w tej spółce i na przykład chcielibyśmy coś spółce wynająć, co, czego jesteśmy właścicielem. Na przykład powiedzmy sobie nieruchomość, tak? Chcemy spółce wynająć nieruchomość. My jesteśmy właścicielem, no to gdyby nie ta forma pełnomocnika z artykułu dwieście dziesięć K S H, to polegałoby to na tym, że na umowie najmu byśmy podpisali się w dwóch miejscach, tak? No bo wynaj-, podpisujemy się jako i wynajmujący, i podpisujemy się jako najemca. Więc żeby de facto nie podpisywać umów samemu ze sobą tak naprawdę, no to został stworzony ten przepis artykułu dwieście dziesięć, w którym powołujemy pełnomocnika, który w imieniu spółki taką umowę podpisze. I wówczas my wynajmujemy nieruchomość, podpisujemy się imieniem i nazwiskiem, natomiast w imieniu spółki taką umowę najmu podpisze po prostu pełnomocnik, no i nie ma, mamy dwa różne nazwiska na tej umowie najmu, więc tu zdecydowanie taka uchwała Ci się na pewno przyda, bo na pewno będzie, będą różnego rodzaju aktywa, które będziesz chciał spółce wynająć, czy zrobić jakąś umowę, to na pewno ten pełnomocnik będzie po prostu musiał być powołany i to jest bardzo prosta uchwała, po prostu nadzwyczajne zgromadzenie wspólników spółki na podstawie dwieście dziesięć Kodeksu Spółek Handlowych udziela Mateuszowi Chinczewskiemu zamieszkałemu pełnomocnictwa do zawarcia umowy najmu. I tu mamy postanowienia już takie dodatkowe, czyli jest uprawniony do samodzielnego kształtowania treści umowy, kierując się interesem spółki. No i mamy głosowanie tajne, głosowało e, za lub przeciw tyle i tyle osób, podpisy i mamy pełnomocnika powołanego. E, załączamy odpis tej uchwały do umowy najmu, tak żeby ta umowa najmu była po prostu ważna. I ta uchwała na pewno będzie bardzo przydatna, bardzo często stosowana, więc również w tej naszej paczce uchwał się zmieści. I ostatnia uchwała, która bardzo często jest potrzebna, czyli uchwała o zmianie adresu spółki. Tu nie mówimy o zmianie siedziby, czyli zmianie miejscowości de facto spółki, tylko zmiana adresu. Tak żeby nie trzeba było zmieniać umowy spółki, to zmieniamy jedynie adres. Zarząd spółki K R S z siedzibą postanawia zmienić z dniem adres spółki z na nowy i uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Dałem tą uchwałę, bo ona po prostu bardzo często jest potrzebna, bardzo często zmieniamy po prostu adres spółki, bo po prostu zmieniamy lokalizację w obrębie tego samego miasta, natomiast zmieniamy, nie wiem, biuro z mniejszego na większe, zmieniamy lokalizację, więc ta uchwała po prostu może się przydać. Więc to jest takich pięć najważniejszych uchwał i e, jaki był cel tak naprawdę tego filmu? Pokazać, że te formalności w spółce z o o oczywiście one są, natomiast nie ma ich aż tak dużo tak naprawdę, no bo to są najważniejsze uchwały, które mogą się pojawić i tu wystarczy tak naprawdę te uchwały wypełnić i, tych, i te formalności mamy, mamy dochowane, natomiast oczywiście trzeba mieć wiedzę, że, taką, że takie uchwały są potrzebne, że takie formalności są, że jest kodeks spółek handlowych, więc pewnie pierwszy rok prowadzenia spółki no jest takim rokiem najtrudniejszym, Trudniejszym, tak, gdzie my to wszystko poznajemy, pierwszy raz zobaczymy sprawozdanie finansowe, pierwszy raz zobaczymy bilans, rachunek zysków i strat, musimy się gdzieś tam z tym oswoić, natomiast jak już to sobie raz przejdziemy, to już wcale nie jest takie straszne i nie jest w tym nic skomplikowanego. Dobra, tak jak obiecałem, będzie można te uchwały pobrać. W opisie będzie link do strony, gdzie będzie można sobie te uchwały pobrać, już pokazuję. Jest bardzo prosta strona. Pobierz wzory uchwał, klikamy, wypełniamy imię, nazwisko, adres mailowy, klikamy pobierz uchwałę, no i gdzieś tam po pięciu minutach na maila przyjdzie, przyjdzie P D F możliwy do pobrania i, te, i z tych uchwał można śmiało korzystać. Dobra, myślę, że to na dzisiaj tyle. Bardzo dziękuję. Zachęcam oczywiście do subskrypcji, bardzo za wszystkie i komentarze, i lajki, i subskrypcje dziękuję i widzimy się w przyszłym tygodniu. Do zobaczenia, pozdrawiam.